Dzień dobry Państwu, Tomasz Milewski się kłania. Dzisiaj króciutki przekaz tylko od, dla tych, którzy nie wiedzą, że historia się lubi powtarzać, a lubi się niestety powtarzać, to, e, to jest właśnie zdjęcie dzięki panu Lesławowi, mm, który nawet e, przekazywał więcej informacji. Pozdrawiam serdecznie pana Lesława. E, zobaczcie, to jest paszport sanitarny wystawiony, jak widzicie, przez nacjonalnych socjalistów. Prawda? Jaki piękny? Też mi się podoba. Natomiast tutaj macie już opis, proszę Państwa, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Adolf Hitler postanowił wprowadzić tak zwane Der Antrag B lub paszport genealogiczny, potwierdzający, że jego posiadacz był pochodzenia aryjskiego. Umożliwiony dostęp do muzeów, budynków publicznych, teatrów, szkół i zakładów pracy. Krótka pamięć tutaj kolega pisze i też tak się z tym zgadzam. E, po prostu zapominamy bardzo dużo rzeczy, więc teraz gwoli przypomnienia chciałem Wam też to pokazać. Też chciałem Wam pokazać, jak wygląda, no może nie sytuacja koncertowa, ale jak wygląda historia tego paszportu. Otóż tutaj jest Henry Kissinger z panią Merkel podczas zamkniętej Rady Eugeniki w, w ramach W H O w dwa tysiące dziewiątym roku. E, właśnie Henry Kissinger, który był byłym sekretarzem Stanów U S A, e, Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej i szefem największej żydowskiej, e, loży masońskiej Bnei Brit, tak zwani Synowie Przymierza, powiedział: jak tylko stado zaakceptuje obowiązkowe przymusowe szczepienia, gra się skończy. Przyjmą wszystko, przymusowe oddawanie krwi lub oddawanie narządów dla tak zwanego większego dobra. Możemy genetycznie modyfikować dzieci i sterylizować je dla większego dobra również. Kontroluj umysły owiec i będziesz zarządzać stadem. Producenci szczepionek zarobią miliardy, a wielu z Was obecnych dziś w tym pokoju jest inwestorami. Jest to opcja bez wygranej. Przerzedzamy stado, a ono płaci nam za usługi niszczenia. Natomiast pani Maria podała, że pani amerykańska naukowiec profesor Karin Crow Heisler, mm, orędowniczka szczepień przeciwko co widać, e, gotowa, no nawet przeklinać niezaszczepionych, niestety zmarła, e, wkrótce po przyjęciu, mm, dawki numer trzy, tak zwanej odświeżającej. Także mm, Chciałbym z-, z-, życzyć wszystkiego dobrego rodzinie i złożyć najszczersze moje kondolencje. Dziękuję Państwu, pozdrawiam serdecznie i proszę, włączcie myślenie. Czołem Wielkiej Polsce, nie dajcie się zastraszyć. Jesteśmy wielcy i nie dajmy sobie tego odebrać. Pozdrawiam, cześć.